Ponieważ instytucja dziadków jest niewątpliwie ważna, pomaga w nawiązywaniu relacji społecznych, pacjent zachował chęć życia. Niestety, mimo to często nie podejmują leczenia. Dzień dobry wieczór. Statystycznie 90% dzieci w Polsce ma przynajmniej jednego dziadka lub babcię. Z pewnością pozostałe 10% jest bardzo pokrzywdzonych, ponieważ instytucja dziadków jest niewątpliwie ważna i przydatna w wychowaniu najmłodszych. Z uwagi na różne czynniki demograficzne, w tym wzrost średniego wieku rodziców, rola dziadków ulega bardzo dużej zmianie i ograniczeniu. Ale póki co, na szczęście, model rodziny wielopokoleniowej wciąż ma się całkiem dobrze. A dlaczego o tym mówię? Ponieważ właśnie obchodzimy jedne z ważniejszych w roku świąt, mianowicie wczoraj mieliśmy Dzień Babci, a dziś obchodzimy Dzień Dziadka. Osobom z mojego pokolenia babcia czy dziadek zawsze kojarzą się z niepełnym uśmiechem, zwyczajnie z brakiem zębów. Dziś pod tym względem jest o wiele lepiej, ale dziadkowie, że tak określę, osoby w wieku senioralnym mają najczęściej duże i to specyficzne dla ich wieku potrzeby stomatologiczne. Niestety, mimo to często nie podejmują leczenia. Dzieje się tak z kilku powodów, a jednym z nich jest czynnik ekonomiczny, jak i to, że w wieku senioralnym pacjenci zazwyczaj nie mają już zbyt dużych oczekiwań. Mając świadomość upływającego czasu, często poddają wątpliwość i sens, celowość podjęcia leczenia stomatologicznego. W takich sytuacjach często słyszę: a w moim wieku to się już nie opłaca, albo co mi po tych zębach w grobie. Oczywiście jest to po części zrozumiałe, chociaż nie jest to właściwa postawa, bo zdrowie jamy ustnej osób starszych ma naprawdę ogromne znaczenie dla ich ogólnego zdrowia fizycznego, jak i psychicznego. Często takie osoby potrzebują wsparcia mentalnego, zwyczajnego podtrzymania chęci życia i tym samym zachowania dobrostanu. Także poczucie bycia potrzebnym dodaje każdemu sił i motywacji, a tym bardziej osobom, które z każdym dniem zauważają coraz szybszy upływ czasu. Przez wiele lat mojej pracy miałem okazję rozmawiać z setkami lub nawet tysiącami seniorów i niestety zdecydowana większość z nich reprezentuje postawę lekkiego wycofania. Ma to oczywiście wpływ na leczenie stomatologiczne, po prostu takim osobom często trudno jest podjąć decyzję o rozpoczęciu terapii. Ale jak się mówi, wyjątek potwierdza regułę i takim wyjątkiem, takim dobrym przykładem jest mój pacjent, notabene pan profesor, naukowiec w prawdziwie senioralnym wieku 88 lat. Po omówieniu planu leczenia z użyciem implantów zadał mi on pytanie: panie doktorze, a na jak długo te implanty mi wystarczą? Zaniemówiłem przez chwilę, bo to trudne pytanie No i cóż ja miałem odpowiedzieć? Spróbowałem trochę wymijająco, ale okazało się to skuteczne. Po prostu powiedziałem, że implanty, które planuję wprowadzić, są już w użyciu klinicznym od ponad 30 lat. No i że znakomicie sprawdzają się w praktyce. Pan profesor skwitował to krótko, no to dobra informacja, na 20 lat mi wystarczy. A było to 8 lat temu, pan profesor świetnie się miewa, regularnie przychodzi na wizyty kontrolne i wszystko wskazuje na to, że implanty wystarczą mu na 20 lat. Często wracam do tej historii i opowiadam ją czasami swoim pacjentom. Przytaczam ją nie dlatego, by proponować pacjentom leczenie implantologiczne, które z racji wysokich kosztów jest trudno dostępne dla każdego, ale przytaczam to jako przykład dobrej postawy, że mimo zaawansowanego wieku pacjent zachował chęć życia i gotowość zadbania o siebie. A trzeba wiedzieć, że to dbanie o siebie i podjęcie leczenia stomatologicznego nie zawsze wiąże się z dużymi kosztami i koniecznością wprowadzenia implantów. Braki zębowe można uzupełnić również w inny, zdecydowanie tańszy sposób. Mógłbym przytaczać bardzo wiele przykładów, że wykonanie nawet najprostszej protezy bardzo pozytywnie wpływa na stan ducha osoby starszej. Wytłumaczę w kilku punktach, dlaczego osoby starsze powinny uzupełniać braki zębowe i być pod stałą, dobrą opieką stomatologa. Po pierwsze, poprawna funkcja żucia. Braki zębowe utrudniają dokładne przeżuwanie pokarmów, co może prowadzić do zaburzeń trawienia. Niedokładne gryzienie wpływa negatywnie na pracę układu pokarmowego, co skutkuje pojawienie się lub spotęgowaniem np. wrzodów żołądka, refluksu czy chorób metabolicznych. Na tym kanale często podkreślam wpływ przewlekłych stanów zapalnych toczących się w jamie ustnej i zmian zapalnych w kości. Stany zapalne, które wpływają bardzo negatywnie na ogólny stan zdrowia. W przypadku osób starszych, które często już leczą się na choroby serca, stawów czy cukrzycę, tego typu przewlekłe zapalenie, nie dające żadnych objawów, nasila te choroby, co powoduje nawet zagrożenie życia. Po drugie, braki zębowe mają istotny wpływ na artykulację dźwięków, zaburzają wyraźną mowę, jak również zmieniają rysy twarzy. Zapadnięte policzki i pogłębione zmarszczki sprawiają, że seniorzy z brakami zębowymi wyglądają na starszych i mogą mieć niższą samoocenę, a piękny uśmiech poprawia tę samoocenę, pomaga w nawiązywaniu relacji społecznych i minimalizuje tak zwane ryzyko izolacji społecznej. A doskonale wiemy, że izolacja społeczna, ta samotność jest częstym problemem osób starszych. Proszę zapamiętać, aby ograniczyć ryzyko niepotrzebnych powikłań i nasilenia chorób, o których wspomniałem, osoby takie, nawet jeśli mają niewiele własnych zębów, powinny zgłaszać się na regularne zabiegi higienizacyjne, zabiegi, które eliminują stany zapalne dziąseł. Również z tego powodu ważne jest, aby co 3-4 lata wykonywać badanie kontrolne RTG, które wcześniej wykryją potencjalne zapalenie, nie dające żadnych dolegliwości bólowych. Wspomniałem wcześniej o dość ważnym czynniku ekonomicznym. W codziennej praktyce wielokrotnie usłyszałem od pacjenta, że z powodów ekonomicznych nie może podjąć leczenia stomatologicznego czy wykonania protez. To niestety jest powszechny problem i bardzo smutny. Budżety takich osób są ograniczone, a system ubezpieczeniowy, czyli nasz NFZ, tylko pozornie wspiera, ponieważ refunduje wykonanie takiej protezy w sposób rażąco niski, uwaga, nawet poniżej kosztów materiałów użytych do jej wykonania. Ale wszyscy wiemy, jak to niestety działa, a raczej nie działa w przypadku NFZ-u. Na marne pocieszenie powiem, że w innych cywilizowanych krajach również bardzo wiele osób, nie tylko osób starszych, nie może sobie pozwolić na leczenie stomatologiczne. Ale wróćmy na nasze podwórko. Dzień babci czy dziadka, podobnie jak Dzień Matki, powinien być obchodzony każdego dnia roku, a każdego dnia mamy okazję wesprzeć ich dobrym słowem i oferując codzienną pomoc. Spotykam się niestety niezbyt często z tym, że moi pacjenci w podeszłym wieku są wspierani finansowo przez swoje dzieci i wnuki, które partycypują w kosztach leczenia. Myślę, że jest to przykład prawdziwego szacunku i dużej troski o zdrowie i dobrostan bliskiej nam starszej osoby. Przykład, który może innym służyć jako wzór. Kanał ten w zdecydowanej większości oglądają osoby, którym do wieku senioralnego jest jeszcze bardzo daleko, dlatego nie zapomnijcie powiedzieć swoim rodzicom czy dziadkom, że trzecie zęby odmłodzą ich i będą miały pozytywny wpływ na ich codzienne życie. A zdrowa jama ustna jest niezbędnym czynnikiem szeroko pojętej profilaktyki zdrowotnej. Dlatego warto tym się zainteresować. Na temat zdrowia, nie tylko zdrowia jamy ustnej, dowiesz się więcej na kanale Stomatologia TMK, by nie przegapić żadnego filmu. Zasubskrybuj ten kanał i daj kciuk w górę. Do zobaczenia.